Witam wszystkich, Tadek z Who's Line kropka p l, jest ze mną grupa Abordaż. Cześć.
Cześć, cześć.
Siemasz się.
Yy, ahoj, po, po, po nadmorsku. Yy, tak, pierwsze pytanie. Gracie na festiwalu Podaj Wiosło spektakl o nazwie Pamiętny Dzień. Powiedzcie o nim parę słów.
Mm, każdy dzień ma jakąś... A ja musimy dodać, że nie ma z nami Szymona, bo on jest na Niedźwiedniku i stoi w korku.
I mamy, mamy mówić o nim same najgorsze rzeczy.
Jest niski, jest niski, rzadko myje włosy, co też trzeba dodać.
Sam o to prosił.
Nie, nie boimy się tego.
Więc jak Szymon umyje włosy, to jest pamiętny dzień.
Tak.
Yy,
I wtedy gramy, gramy,
Mm, tak.
pamiętny dzień.
ktoś, ktoś jest szamponem.
Tak, jakby na przykład Szymon umył włosy, to zapisalibyśmy to pod datą jedenastego, jedenastego kwietnia i za kilka lat moglibyśmy skorzystać z tej daty do pamiętnego dnia. Bo bierzemy daty z Wikipedii, które sobie drukujemy przed występem i publiczność wybiera rok, z którym się inspirujemy. jedenastego kwietnia na przykład tysiąc sześćset trzydziesty piąty. I patrzymy, co się wtedy stało i jest to jakąś bazą do e, spektaklu, który później gramy.
Dokładnie.
To pewnie, że tak.
Yy, ile mieliście występów w tym spektaklu do tej pory?
O, bo...
Ze sześć, ja bym
No, gdzieś tak sześć, no.
No.
Coś gdzieś tam.
No, gdzieś tak.
Ale Szymon grał tylko we dwóch chyba, bo jest głupi.
Nie.
Bo, no, bo, bo tych
No bo...
W tym raz
włosów nie umył.
No i w mostach mieszka.
umyte włosy miał. No.
A, ale brakuje nam też Huberta.
Mieszka w Mostach. Właśnie, gra z nami Hubert.
Ale...
A Hubert z kolei jest bardzo fajny i zawsze myje włosy
Tak.
Zawsze myje włosy.
i go bardzo lubimy.
Ale też grał ze dwa razy niestety tylko.
Czysty.
Albo trzy.
Nie, więcej.
Spodnie, tak.
Dwa tylko? No nie wiem, ale on gra na klawiszach, a propos gra, bo coś
No chyba też.
Ale dwa występy Huberta to jest jak zero Szymona tak naprawdę, więc to, że Hubert grał
innego.
To się kalkuluje jakoś.
w dwóch, to tak.
No właśnie, jesteście, <clears throat> ja to tak nazywam poetycko, grupą postkompanową.
Tak, my też tak to nazywamy.
Też tak nazywacie. Yy, ale w, w kompanach nie było Mariusza z wami.
Był!
Był? Był?
Masz słabe informacje.
I to wiedzą. Tak, to wiedzą wtajemniczeni.
Albo tacy, którzy prześledzili historię dość głęboko. Bo na początku w Kompanach było aż siedemnaście osób, jak powstaliśmy.
Dokładnie.
I Mariusz był wśród nich.
Dokładnie.
I był lepszy od Szymona, to też trzeba zaznaczyć.
Tak, i właśnie też z tymi włosami możemy powtórzyć sprawę.
Ale później zamarzyła mu się kariera teatralna, aktorska,
Aktorska.
Proszę zobaczyć, jakie on ma
I
reżyserska i pojechał
fryzurę.
wyjechał na studia.
do Krakowa studiować.
Dobrze, to Mariusz, powiedz parę słów o sobie, bo muszę się przyznać, nie znam ciebie.
Okej, dobra.
Myślę, że też parę osób cię w Polsce nie zna.
Parę osób też cię nie zna jeszcze.
No, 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 parę osób na pewno, nie? Bo Szymon, tak, my się z Szymonem bardzo słabo znamy, ale może jak obejrzy ten, to, to nagranie, to się będziemy już lepiej znać.
Szymon na przykład, bo nie przychodzi nigdy.
Ja jeszcze, jeszcze, tak, tak, powiem mu, Szymon właśnie, Szymon, słuchaj, ja generalnie e, robiłem różne rzeczy, dalej też robię różne rzeczy i
O, powiedz mu, powiedz mu, Mariusz.
Człowiek, który robi różne rzeczy.
tak, tak, generalnie to, to na tym zasadzam swoje, swoje działania, że robię różne rzeczy, ale żeby uściślić to, to są te rzeczy ogól, wokoło teatralne, czyli, czyli właśnie improwizacje się w to wpisują, Staram się pisać dramaty, jeden spektakl reżyserowałem i, i tak sobie działam i szukam jakiejś optymalnej swojej drogi, gdzie będę się dobrze czuć.
A ja bym chciała, ja bym chciała dodać jedną specyfikację do postaci Mariusza Babickiego, na którego mówimy Marian. Otóż on odpala papierosy z zapałkami, słucha muzyki z Discmana i jest to między innymi Kaczmarski.
Tak, jest. Ale jeszcze trzeba dodać, że no wiadomo, grał dwa razy we Mnie jak miłość, czemu o tym nie powiedziałeś?
Nie, no to, to się nie wydarzyło.
Na dobre i na złe, no, no przecież Marian,
To się... Nie, nie, nie.
A ile razy Szymon grał w M
widziałam ciebie. W
Nie, nie.
jak Miłość?
Stasiu Inel, patrzcie, to jest ten typ z pustyni i z puszczy. No proszę was, to jest ten typ z pustyni i z puszczy, cały czas mu to powtarzam.
Nie, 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 nie. To...
Stasiu.
To jest Stasiek.
Tak.
No tylko ja gram w tej starszej wersji.
<laughs> Z brudną Gosią Różalską.
Dlaczego brudną?
No bo tam była taka umorusana.
Aha, miała tą febrę czy coś tam, co ona tam miała.
No ja nie, nie wiem, co na tym miała.
W Baobabie mieszkali. Dobra, co dalej? <laughs>
Jesteście dość młodą grupą. Czy macie jakieś plany na przyszłość najbliższą i dalszą może?
Znaczy poza podbiciem świata, to nie wiem, coś jeszcze?
No dzisiaj jakieś wino różowe, nie?
No może.
No.
No. Znaczy młodą, wiesz, no młodą pod nazwą abordaż, ale młodzi to my nie jesteśmy.
Zaczynamy.
<laughs>
W sumie już te parę lat na scenie było, nie? Z kompanami, a teraz y, działamy po prostu pod innym szyldem.
Się zakamuflowaliśmy.
No.
E, zakamuflowaliśmy się.
Póki co pływamy po wodach Zatoki Gdańskiej, może wpłyniemy na wody słodkie, Wisła, Odra, gdzieś tam się przepłyniemy po Polsce, zobaczymy. A potem już tylko Nil właśnie, bo jest, mamy Stasia, on już tam był, więc on kojarzy.
I odcinamy kupony. No.
No i też nie jesteśmy taką młodą grupą, bo Szymon ma też swój wiek, nie?
Tak.
No właśnie, on zawyża średnio.
To też, no kurde, to trzeba nad tym pomyśleć, słuchajcie.
Jesteście grupą postkompanową, tak samo jest Peleton. Jak wam się układa w ogóle współpraca? Współpracujecie czy nie współpracujecie?
Znaczy no, musi, musimy w końcu jakoś się z nimi spotkać po prostu, żeby można było mówić o współpracy.
Ja zapomniałam, jak się nazywają w sumie.
No, mamy jedną cechę wspólną, oni też nie lubią Szymona.
Jakby z Szymonem było tak, że nie chcieli go w peletonie, ani u nas i jakby...
Yy, nawet Git go nie chciał improwizja.
Ale, ale my jesteśmy lepszymi ludźmi, mamy bardziej miękkie serca i go przygarnęliśmy z litości.
Tak, dokładnie.
No, a tak poza tym to, no nie, nic się złego nie dzieje. <laughs> Jeżeli szukacie sensacji, to nie znajdziecie, bo naprawdę generalnie, naprawdę nic się nie stało, słuchajcie.
Nie.
To naprawdę możecie się doszukiwać czegoś, jakiegoś skandalu, ale w ogóle go nie było. I pracujemy dalej z dziewczynami, robimy z Karoliną i z Ewą, robimy z Magdą Histerię, czyli jeszcze jedną
Normalnie.
Naprawdę?
grupę. Kurczę.
Tak, jest histeria, grupa kobieca, damska.
To dlaczego Szymona tam nie ma?
Tak, także jest to twór... No bo...
<sighs> Bo Szymon jest za stary, no i ma za
Jezu, bo...
Szymon, Szymon założył z Wojtkiem kabaret Limo po rozpadzie kompanów, więc też taki raczkujący
małe piersi. Tak.
Wzięli Abelarda, bo
kabaret.
Nie, współpracujemy normalnie,
też go nikt nie chciał.
Tak, poza tym z całą ekipą, prawie całą ekipą powstaje serial Hultaje.
także...
Hultaje jak no, no, no.
Starego Gdańska.
No właśnie.
Starego Gdańska, w którym y, gra Szymek i ja jako goście i, i też, no współpracujemy normalnie, nic się, nic się tak tam jakoś tam...
No generalnie cały czas robimy po prostu rzeczy. No post, postkompanowe rzeczy kompanii cały czas tak naprawdę istnieją i współpracują, tylko po prostu pod różnymi nazwami.
Tak. Dokładnie.
Jest, jest bardziej różnorodnie.
To jeszcze takie na koniec pytanie gdybające. Jak widzicie przyszłość impro w Polsce?
Rozwija się bardzo. Rozwija, rozwija się.
Eee,
Jasne.
Chyba że
Bo chciałam powiedzieć rozwijająco, ale rozwijająco i rozwija się bardzo.
Rozwijają i rozwijają.
wszystko zapowiada się dobrze, chyba że Szymon coś zjebie. Nie wiadomo.
No to jest właśnie te, no kur, coś trzeba zrobić z tym człowiekiem.
No właśnie, nie wiem co.
Ale się spóźnia, czyli jakby można sądzić, że nie dojedzie na, na rozjebanie czegoś.
To jest taka opcja, że będzie na Niedźwiedniku jechał.
Jest dużo młodych grup, dużo grup się tworzy.
Tak, jest mega dużo. W ogóle w samym Trójmieście teraz jest taki boom na działania.
No, w Warszawie jest chyba z trzydzieści już.
No w Warszawie to już w ogóle, także to się tak szybko rozwija.
Tam już jest szkółka chyba nawet.
Przecież kilka lat temu jeszcze nikt nie słyszał.
Nikt nie słyszał, nikt nie wiedział, nikt nie kumał.
Prawdopodobnie Szymon zakłada na Niedźwiedniku właśnie grupę teraz.
No właśnie.
Tak właśnie, Szymon teraz pewnie.
Ale nie ma chętnych, dlatego stwierdził, że a dobra, przyjadę tutaj.
Nie, on chodzi po korku, on wysiadł z auta i już chodzi między autami.
O nie.
Ridersi. The Riders.
Myje szyby.
Impro Riders.
Night Rider.
Nie, Day Riders.
Okej, powiedzieliście, że jest dużo młodych grup. Jakieś takie słowa, jakaś taka główna porada dla tych grup?
Y, ćwiczyć. I dobrze się odżywiać.
Myślałem, że ćwikła chciałeś powiedzieć. Ja bym jednak został przy ćwikła.
Przyćwikła, no. Ja bym została przy tym dobrym odżywianiu, nie?
No.
To też, no. I żeby się integrowali i znali jak najlepiej, więc mogą na przykład razem chlać albo, nie wiem, imprezować.
Tak, tak.
Ale długosze, wiesz
Jak się będzie, jak się będą
Razem
co?
Jak najwięcej prywatnie.
dobrze, jak się będą dobrze znali, to później będą świetnie razem występowali.
wspólne chlanie się wpisuje w dobre odżywianie jak najbardziej.
Dużo czasu. Dużo.
Okej, jakieś jeszcze słowo na koniec?
No mi przychodzi jedno, ale to jest zawsze, jest zawsze jest to.
Ja mi też, ale to jest nasze wewnętrzne słowo, więc nie
Tak, tak.
No, no.
powiemy, nie?
To...
Wewnętrzne słowo.
To tak.
No nie wiem, może, może, nie?
No dobra.
No.
No, ja, no to ja wtedy...
Nie, nie, to jest nasza tajemnica.
A nie, ja powiem nie, to ja powiem od siebie. Lechia Gdańsk.
No nie, no weź.
Eee.
Jaka jest Gdyni? I Szymon, a Szymon on nawet nie jest z Gdyni.
Co jest? Co jest?
Dobrze, dziękuję za wywiad.
Dzięki śliczne.
Dziękujemy.
Dzięki.